Jesteśmy tutaj po to, żeby was zachęcić do głoszenia Ewangelii, po to też te filmiki są zrobione, żeby tych, do których Pan przeznaczył na to, żeby głosili Ewangelię na ewangelistów, żeby wychodzili na ulicę, żeby się nie bali dzielić się Jezusem z tymi, którzy giną. Jeżeli ty przyjąłeś Jezusa jako Pana i Zbawiciela, jesteś zbawiony i Pan dał ci do serca, aby głosić, głoś. Jeżeli pragniesz y, jakiejś y, pomocy w tym, żeby z tobą wyjść na ulicę, po prostu zadzwoń, czy, y, czy po prostu maila puść i na, na, na adres mailowy i my przyjedziemy. I jeżeli nas, nam zapewnisz wszystko, jak najbardziej, bo żyjemy tylko z Bożej łaski.
Słowo Boże mówi, że wyraźnie, że lud, który zna swojego Boga, wzmocni się i będą działać. Myślę, że te słowa wypełniają się dzisiaj właśnie na ulicach naszych miast. Niewielu jest takich, którzy chce zwiastować Ewangelię właśnie na ulicy. Jesteśmy jedny, jednymi z nich. Mam na imię Wiktor, to jest mój brat Kazik. Znamy parę osób, które jeszcze wrzucają filmiki na YouTube na, z, z Ewangelią, którą głoszą na ulicach. Chcemy was zachęcić do tego, pobudzić, zbudować, abyście wiedzieli, że Bóg ma w tym narodzie jeszcze wiele osób, które mają serce do tego, aby głosić Ewangelię. Zapraszamy Cię, na, żebyś obejrzał nasze filmiki. Zapraszamy też wszystkich, aby wrzucali swoje filmy z ewangelizacji ulicznych, abyśmy my byli sami zbudowani tym. Jeśli chcesz, tak jak mówił Kaziu, spotkać się, przyjechać do naszego miasta, do Sosnowca, ewentualnie chcesz, abyśmy do Ciebie przyjechali, wspomogli Cię, bo może jesteś w tym mieście u siebie jedynym ewangelistą, zadzwoń, napisz, pod spodem znajdziesz e, numer telefonu czy stronę W W W.
A jeżeli Pan nie dał ci do serca, abyś głosił Ewangelię, jesteś zwykłym wierzącym człowiekiem, który ma nastawienie modlitewne, wstawiennicze, wstawiaj się za nami jak najbardziej, za każdym, który głosi Ewangelię w tym kraju. I proszę cię, wstawiaj się za ludźmi, bo tylko Bóg ma moc ich pociągnąć do życia wiecznego. Tylko ma ich moc pociągnąć do tego, aby uwierzyli w moc Ewangelii. Módl się i walcz. Błogosławię cię w imieniu Jezusa.
A z okazji tych świąt też chcemy Wam życzyć zdrowych i spokojnych świąt. Chociaż jest to tylko tradycja, którą przyjęliśmy, bo w takiej się wychowaliśmy, ale wierzę, że Jezus Chrystus, który jest moim Panem, który jest Panem Kazia, stanie się też może Twoim Panem. A jeśli już jest, zachęcam Cię, abyś poszedł za Jego słowem, ponieważ Bóg chce wysyłać robotników na żniwo. Żniwo jest wielkie, robotników jest mało. A jest to czas żniwa, czas żniwa, który na, może nadejść do Polski już niedługo. Dlatego zachęcamy Cię tym, tym filmikiem i tymi filmikami, które kręcimy, abyś głosił równie prostą, zrozumiałą Ewangelię dla ludzi, którzy muszą słyszeć słowo, które zostanie posiane i to słowo wierzymy, że wyda plon w swoim czasie.
Bóg nie patrzy na to, gdzie ty jesteś, tylko na to, kim ty jesteś. Czy naprawdę jesteś uczniem Jezusa, idziesz tylko za Jego naukami, za Jego słowem, czy nie? To wszystko.